No i jest Mirak. To możemy zaraz zagrać w Redseka po tym. Ale tu będzie snajpa. Tu będzie snajpa. Dajcie mi wybrać snajpę. Lecimy.
Wszystkie jednostki do ataku. Przejąć i utrzymać cele. Spluwy w dłoń i ruszamy.
A po co SW? Teraz muszę snajpę. Szanuj się, dlaczego? A, od BFA trójki tylko tym grałeś. Dlatego.
Zabezpieczyliśmy cel Bravo.
O, ho, ho! Ale dostał.
Uwaga! Cel Alfa jest atakowany.
Gościu tu był.
Wróg atakuje cel Alfa.
Pieprzać dziady.
Wróg kontroluje teraz cel Delta.
Nasze siły atakują cel Delta.
Rozumiem w takim razie miłość. O, ho, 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 hedzik.
Wróg atakuje cel Alfa.
Co to? Co to było? Co to było? Kosmici atakują jakimiś laserami. BF cały czas nas zaskakuje. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Same heady lecą. Ale jestem boski.
Cel Bravo jest atakowany.
Proszę bardzo. No jest tłusto, jest tłusto.
Podchodzimy coraz bliżej. Tak. Proszę bardzo. O, co to w ogóle było? Kolejny. Proszę bardzo. Jest złapany, kolejny. Kolejny złapany. Co tu się dzieje w ogóle? Jak to wszystko wchodzi? Jak w masełko. Czołg. Dobra, uciekamy, bo on będzie nas widział. O! Właśnie! Prosto we mnie strzelił w łeb. 15-1. 2 raczej, przepraszam. Na blisko. Dobra, jest kolejny. Nieźle. Uuu, co to było? Szóstka!
Skupiamy się na celu Delta.
A, wyskoczył tutaj. No, ręka mi wyskakiwała. O! Danke. Proszę bardzo. A, na dole był. Nice. A, okej. Ujeju, czołg.
Uwaga, wróg atakuje cel Bravo.
Zygzaki latają. O!
O, był! Widziałem go w trawce, jak chodził sobie nobek. Pięknie. Ale to było sweet. Fajne to było. Co to było? Uciekam stąd. Dobrze, dobrze wiedzieć. Co jest? Ale mnie ściągnął typ. Ładnie, ładnie. A, z RPG? Okej, a ciekawe, czy z C4 można go zniszczyć. Okej. Co? Mój czołg mnie zabił.
Ja pierdolę! Dajcie tu medyka!
Co za typ, nie? To jest jakiś idiota. Ach. Mistrzu mnie zabił.
Wrogowie atakują cel Charlie.
Gdzie ten cel Charlie jest? Atakowany, bo ja nie widzę. Niezbyt to wyglądało jako atakowany.
Namierzam wrogi czołg na obszarze działań.
Ja pierdzielę! Dawaj, wyjdź, typie. Masz za swoje. Ty gnoju, ty. Zemsta jest słodka. Jaki noob. Ale noob ze mnie.
Aaaa. Czasem tak jest, że się zacina człowiek. I czołkuje. Tu jest jakiś czołg, nie? Ale jeden tylko mam. To trzeba więcej. Nie! Siema! Elo! Zamykaj za sobą drzwi. What the fuck? Siema, siema. Siema, Kubiks. Co? Kubiksu. Co było? Te typy na tym alfa są? Już nie ma. Bo wykoszeni. Już się kończy. Kończy się meczek.
Wrogowie kontrolują teraz więcej celów. Bez odbioru.
Pyk! W łeb. O, chyba nie przeżył tam. Został obity gościu grubo. Sabotaż można zrobić, uwaga. No co jest? Dlaczego teraz nic nie mogę zabić? Cały czas mogłem zabijać, teraz już nic. <clears throat> Wow! To było ładne.
Udało nam się przejąć cel D.
No i koniec. 35-20. Słabo, słabo. Na początek było bardzo dobrze, a później już szczołkowałem trochę.